Zobaczymy, czy się odpali. Odpala się jeszcze. Oj, nie to.
Weź, jak masz wyzywać, to idź stąd. A nie.
Ja nie wyzywam. Ja nic nie mówię.
Dopiero co to było.
Ale o co ci chłopie chodzi? Zabiłem osobę, to teraz co, płaczecie?
No nie.
No właśnie, no tylko na życie. I on poszedł do brata. <laughs> X D, żeby mi dał bana. Za typa. Aha.